I wtedy dopiero przyznaliśmy się, że to właśnie my chcieliśmy zrobić z tego lotnię.
Mhm. A jak zareagował na to nauczyciel?
Reagować zaczął w dzienniczku, a dokończy, jak pójdziesz na to spotkanie w poniedziałek.
No pięknie, pięknie. W życiu nie słyszałem tak głupiego tłumaczenia. Nie zastanawialiście się nad tym, żeby zaangażować kogoś w rodzaju rzecznika prasowego, co?
Nie, Marcin powiedział, że jego tata powiedział, że rzecznik prasowy to zwykły oszust, któremu bezkarnie wolno robić ludzi w konia. Jeszcze pieniądze za to dostaje.
Ten facet powinien przejść kompleksowe badania psychiatryczne, synu.
A tata Marcina powiedział, że nawet ty zgodzisz się z jego poglądem.
Otóż możesz temu swojemu koledze powiedzieć osobiście, albo listownie, przefaksować, zatelefonować, że tym razem również nie zgadzam się z opinią tego jego, wiesz, ojca.
Ale z czym? Z tym, że rzecznik prasowy robi ludzi w konia, czy z tym, że dostaje za to pieniądze?
A co ja się będę denerwował, no? Gdzie są te proszki od bólu głowy? Matka schowała gdzieś?
Proszę, tatusiu.
No, dziękuję. Synku, rzecznik prasowy to jest bardzo odpowiedzialna funkcja i nie można o nim wygadywać takich bzdur. No.
A co taki rzecznik robi?
Jest oficjalnym przedstawicielem danej organizacji albo jakiejś osobistości, jest upoważniony do udzielania informacji środkom masowego przekazu, a za ich pośrednictwem innym ludziom.
A czy te osobistości nie mogą same udzielać informacji ludziom?
No mogą, mogą i czasami udzielają, ale najczęściej właśnie organizuje się konferencje prasowe, na których rzecznik odpowiada na pytania dziennikarzy.
A kto ma takiego rzecznika?
No, prezydent, premier.
A skąd prezydent wie, że taki rzecznik nie pójdzie na konferencję i nie będzie opowiadał głupot?
Bo wcześniej rozmawiają ze sobą. Prezydent i jego doradcy ustalają, co można powiedzieć, a czego nie można powiedzieć.
To on jednak oszukuje.
Nie, no nie zawsze można powiedzieć wszystko do końca, prawda? Są sprawy, o których się nie mówi, na przykład tajemnica państwowa.
A skąd taki rzecznik wie, o co będą pytać?
Właśnie na tym polega jego praca, żeby być przygotowanym na wszystkie pytania. A propos,
Właśnie.
no.
Pamiętasz, jak kiedyś byliśmy na wczasach nad jeziorem?
A co to ma do rzeczy?
Nic, tylko mi się przypomniało, że jak pewnego dnia poszliśmy na plażę, spotkaliśmy wujka Marka.
No i co z tego?
Pamiętasz, jak kazaliście mi budować zamek z piasku, a sami powiedzieliście mi, że idziecie na piwo?
Nie wiem, no może rzeczywiście coś takiego miało miejsce, ja nie pamiętam. Co ty kombinujesz?
Bo ja wtedy poszedłem za wami, na tę drugą plażę.
Na jaką drugą? My nie byliśmy na żadnej drugiej plaży.
Jak to nie? Przecież wujek Marek miał ze sobą lornetkę. Ty zresztą też.
No bo wujek Marek bardzo lubi przyglądać się tym ptakom.
Ale tata, nie denerwuj się. Kiedy mama mnie pytała, gdzie tak długo byliśmy, wcale się nie wygadałem.
A co to mama pytała o to? I co jej powiedziałeś?
Że cały czas bawiliśmy się w piasku, nigdzie nie szliśmy daleko, nie spotkaliśmy wujka Marka i że on chyba nie miał ze sobą lornetki. A ty na pewno.
Mhm, to wtedy jej o to chodziło, tak?
No i co, tata, myślisz, że mógłbym być twoim rzecznikiem prasowym?
A wiesz, ja nie jestem znowu jakąś specjalną osobistością.
Ale jakbyś był, to chciałbyś, żebym tłumaczył wszystkie twoje wyskoki?
Słuchaj, ja nie mam żadnych wyskoków. W odróżnieniu od ciebie. Może mi wytłumaczysz w końcu, co?
A tata Marcina powiedział, że rzecznicy prasowi to nic, tylko robią ludziom wodę z mózgu.
A coś ty się tak uczepił tego tematu? No jednym z zadań rzecznika prasowego jest manipulowanie opinią publiczną.
A jak to się robi?
Jak to się robi? No w różny sposób. Wydając przygotowane oświadczenia, udzielając wywiadów mających na celu wywarcie na społeczeństwie takiego z góry określonego wpływu, no. Każdą informację można przedstawić w różnym świetle.
I tobą też tak manipulują?
To wiesz, no. Im kto jest inteligentniejszy, tym trudniej wmawiać mu cokolwiek. Ja jestem sam w stanie wyrobić sobie pogląd na różne sprawy.
Tata Marcina powiedział, że niektórzy politycy to w ogóle nie powinni odpowiadać na pytania, bo potem taki rzecznik musi to wszystko demontować.
Dementować. Dementować, czyli sprostowywać, poprawiać.
I to na pewno nie ma nic wspólnego z demontowaniem?
Jeśli ma, to ja w każdym razie nic o tym nie wiem. Rozumiesz?
Obiecaj, że nie będziesz się denerwował.
Tak, nie będziesz się denerwował, obiecałeś. Przy tobie i przy tym kretynie, tym ojcu Marcina można sobie obiecywać.
Ale gdybyś ze mną więcej rozmawiał, to na pewno nie robiłbym takich błędów.
Więcej? Synu, przecież widzisz, że ciężko pracuję. Wracam czasami w domu po godzinach, prawda?
Tak? A ostatnio jak miałeś urlop, to co? Chciałem, żebyś poszedł ze mną do kina na Księgę Dżungli, ale ty wolałeś iść na brydża.
Mówiłem ci, że w tym kinie był remont.
Grali go jeszcze w trzech innych kinach.
No, może, że tam też był remont.
Wiesz co, tata? Chyba powinieneś mieć rzecznika prasowego.